Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Witam was serdecznie, słuchajcie, razem ze mną widoczny, widać cię?
<laughs> Siemanko.
Czekaj, a głos to się w ogóle nagrywa? Zaraz zobaczymy. Słuchajcie, tak to wygląda, niestety, freak fighty, raz, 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 działa głos, siema.
Siemanko. Jak podejdę za blisko, to się całe nie mieszczę, daleko mnie nie widać. Men in Black.
Jest. E, Tomku, jak po programie Eliminator, taka debata bardziej, nowy format wymyśliliśmy, wydaje mi się, ja na przykład bawiłem się dobrze, w końcu coś nowego, a nie taki kolejny klasyczny cage, gdzie tylko siedzimy i gadamy.
Mi się format bardzo podobał i finalnie wiem, że nie odpowiada się pytanie na pytanie, ale ciebie bym zapytał, jak, jak to wyszło, bo moje odczucia są, odczucia są bardzo dobre. E, finalnie co mi samemu, bo wiadomo, że przede wszystkim o siebie chcę zadbać, udało się przejść taką suchą nogą. To, to nie, oznacza to, że nie idę w te gównoburze, nie idę w przepychanki, nie idę w wyzwiska, ale też nie zamierzam być bierny, nie odpowiedzieć, jeśli ktoś ma coś do mnie. Ja jestem osobą, która lubi gadać, jeśli mam coś do powiedzenia, to szybciutko to wypuklam.
Słuchaj, no w ogóle to było takie totalnie losowe e, z Denisem Załęckim. Ja byłem w szoku to, co się wydarzyło. Ty miałeś przygotowane to pytanie o te pieniądze, czy to było takie spontan totalne?
Nie, trochę spontan, bo finalnie gdzieś tam faktycznie e, nie wiedziałem, jak ten format do końca będzie wyglądał. Myślę, że ja, ja sobie wybieram e, osobę, której chcę zadać pytanie i tak jak powiedziałem, na środku nie był to na pewno Denis Załęcki. Jak sobie przy, naprzeciwko mnie przysiadł, no to co, szybka akcja, reakcja, no bo wiadomo, że gdzieś tam nie ma na to dużo czasu, jesteśmy na żywo i tak szybciutko mi się kuleczki w głowie zderzyły, no bo ta historia, którą powiedziałem, jest true story, no strasznie się zgrzała, strasznie się zgotowała, to oznacza, że tylko tak naprawdę prawda w oczy kole.
Tam bardzo mocne poszły słowa w kierunku e, twojego kolegi. Myślisz, że jakieś tam, nie wiem, dalsze konsekwencje, coś będzie, czy jak to wygląda?
No dlatego mu zaproponowałem, słuchaj, to nie ma najmniejszego problemu, zróbmy konfrontację. Niech sobie siądzie, przyjdzie i pogadamy sobie wszyscy wtedy, nie każdy powie swoje argumenty. E, no i co? Jak przyjdzie, to go rozjebie, to go rozjebiemy. No nie rozjebiecie go, no i tyle, nie?
Ale to jest jakaś osoba medialna, czy...
Nie, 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 nie chcę za dużo mówić, niech pozostanie w ukryciu finalnie. No ale co, no ale jak nie wiadomo o co chodzi, zawsze chodzi o to samo.
No ja jestem ciekawy, strzelam, że słuchaj, na pewno jeszcze takie pytania padną, będziecie mieli e, razem konferencje, programy. E, ale widzisz, ale trochę zagrzało i to jest to, o czym mówiliśmy. Musi być balans. Tak. Musi być balans i chyba ludzie też tego oczekują. sto dwadzieścia tysięcy łącznie było. E, no to wynik moim zdaniem jak na dwudziesty trzeci dzień czerwca, gdzie jest, wiesz, ciepło, no to jest bardzo dobry wynik.
Kiedy jest dzień ojca, tato najlepszego nie zdążyłem zadzwonić, miałem dzisiaj tyle na głowie, jeszcze zdążę.
Co ty gadasz?
Masakra, masakra, mas, wiem, ale jeszcze jest do północy jeszcze trochę, nawet jak go obudzę, a go obudzę, tato najlepszego w każdym razie.
Masz czas, no. Ja swojemu składałem, ale tata pewnie ogląda. Wszystkiego dobrego, tato, zdrówka. Ehm, słuchaj, to, że Denis aktualnie jest poza turniejem, ty się spodziewałeś tego, że może tak być?
Nie, absolutnie nie. Brałem pod uwagę, że ludzie uwielbiają finalnie. Ja brałem pod uwagę, że najciężej, najciężej będą mieli tacy sportowcy, no bo ludzie lubią freaków, no na organizacji freakowej kogoś spodziewać, jak nie typowych freak fighterów, a Denis Załęcki jest jednym z mocniejszych filarów, który zbudował właściwie ten projekt w Polsce i nie brałem tego pod uwagę absolutnie.
Mhm.
No, opadła mi szczena, naprawdę. Gleba brałem pod uwagę, że gdzieś tam faktycznie może nie być taki rozpoznawalny wśród publiczności, że, że też nie ma takiej elokwencji, takiej dykcji, żeby faktycznie gdzieś tam płynął bajerką i żeby kupił widzów swo- swoją osobą. Więc brałem pod uwagę, że Gleba może być gdzieś tam poza stawką. Drugiego nie brałem pod uwagę, ale na pewno ostatnie pieniądze bym postawił, że będzie to Denis Załęcki.
Myślisz, że dlaczego ludzie nie wybrali Denisa?
No bo stał się bardzo negatywną postacią, choć z drugiej strony negatywne emocje są dużo mocniejsze niż te pozytywne i ludzie częściej dużo chętniej zobaczą pieniądze, żeby zobaczyć, jak ten, którego nie lubią, dostaje po mordzie, niż ten, który, któremu kibicuje, gdzieś tam osiągnie swoje sukcesy. No ale finalnie wiesz co? Ja chyba też na pierwsze pytanie w tej naszej debacie odpowiadając powiedziałem, co mnie najbardziej gryzie u Denisa, kiedy obserwowałem jego media społecznościowe. Te jego wstrzyki w stronę ludzi były bardzo nietaktowne i ja może tego osobiście do siebie nie odebrałem, ale mam prawo, ale wierzę też w to, że dużo osób mówi, kurwa, on się do mnie rzuca, on się do mnie sapie, jeszcze ja mam teraz, nie wiem, na niego głosować, żeby on dostał, zarabiał kolejne pieniądze i się tym bardziej ze mnie wyśmiewał. Mam wrażenie, że sobie strzelił tym, tym w kolano.
E, nie było dzisiaj jeszcze Daniela Omielańczuka. Liczymy, że zawalczy w turnieju. Takie starcie dwóch starych kotów to byłoby coś mocnego, co? W turnieju.
W ogóle ja z Danielem, tak?
No.
Ja z Danielem Omielańczukiem walczyłem w dwa tysiące ósmym roku. siedemnaście lat temu, w ogóle jak to brzmi, siedemnaście lat temu, kiedy obydwoje byliśmy wtedy młokosami.
To jeszcze niektórzy na chleb Pep mówili, albo w ogóle ich nie było, nie?
<laughs> Albo ich w ogóle nie było, dokładnie tak, więc, więc naprawdę niesamowita historia. E, tak, Daniela bardzo szanuję. Finalnie powiem tak, gdybym ja miał tego turnieju nie wygrać, to chciałem, żeby wygrał go Daniel.
E, I też widzowie jeszcze raz zachęcamy do wpłacania na zbiórkę na Pole Omielańczuk. Sporo udało nam się zebrać, także ciśniemy dalej, zróbmy coś dobrego. W ogóle fajna inicjatywa, że wszyscy zawodnicy się zgodzili, żeby oddać pay-per-view, sorry, na pole.
Bardzo mi się to spodobało, oczywiście zaczął to Denis Załęcki i myślałem, żeby to powiedzieć, że ja, ja też będę, ale to byłoby takie trochę sztuczne, więc bardzo się cieszę finalnie, że Mateusz Kubiszyn wyskoczył z tą propozycją. Jak najbardziej się oczywiście pod tym podpisuję obydwiema rękoma. Mhm. Zajebista inicjatywa. No w ogóle mówię, uwielbiam Daniela jako osobowość. Finalnie jest świetnym gościem, jest naprawdę sportowcem, który idzie przez całe życie tą ciężką drogą sportowca. Naprawdę poprowadził swoją karierę w sposób rewelacyjny. Był w orga-, największej organizacji na świecie U F C, był w K S W, jest charyzmatyczną postacią. Jest zajebistym gościem, naprawdę. Jeśli powiedziałem, jeśli ja bym miał tego nie wygrać, to chciałem, żeby to wygrał Daniel Omielańczuk. Tak, bo to chyba bym miał wtedy największy, kurwa, luz taki psychiczny, że kurwa, nie, ten, nie ten czy tamten zajebał moje pieniądze, tylko, ta, tylko tak, na drugim miejscu bym ustawił od razu po, za, za sobą Daniela.
Spodziewałeś się, że usłyszysz na programie, że jesteś niespełnionym sportowcem? Z, yy, z ust Denisa Labregi?
Znaczy, jeśli miałbym to usłyszeć z czyjkolwiek ust, to od strony Denisa, bo faktycznie na tą, na tą moje za-, zaczepkę odpowiedział właśnie w ten sam sposób. Już wtedy się łapałem za głowę, co ty gościu gadasz, można mi różne rzeczy zarzucić, ale nie to, że jestem Niespełnionym sportowcem. Sam nawet Maciek go tam chyba w ten sposób strofował, że słuchaj, no przecież Denis, kiedy ja Tomka zapowiadałem, to wymieniłem jego naprawdę sporą ilość tytułów, więc nie można mnie nazwać niespełnionym. No mógł się na tyle doedukować, że finalnie mógł sobie sprawdzić definicję słowa niespełniony i to przekuć na jakieś inne, zahaczyć trochę w inną stronę, więc uważam, że strzelił sobie w kolano. Ja uwielbiam polemikę, ja uwielbiam gadkę, uwielbiam argumentację i widziałem, że w pewnym momencie Denisowi to było bardzo nie na rękę, że chyba żałował, że w ten sposób mnie zahaczył, a może lekcja na przyszłość.
Zobacz, ale iskrzy tutaj z jednym Denisem, tu z drugim. Jest jakiś materiał na, na tutaj kolejne konfrontacje.
Czy iskrzy, wiesz co, nie chciałem być po prostu tutaj taki szary, nie, nie, niewidoczny, więc finalnie...
No dobra, Tomek, ale, ale tylko ci wejdę w słowo, ale ja byłem z najbliższej odległości, widziałem ciebie i Denisa Załęckiego. Ja wiedziałem, że Denis już był wkurzony, ale zachowywałeś spokój, ale miałeś coś takiego z tyłu głowy, żeby uważać, że zaraz może to pójść o krok za daleko?
Nie, nie ma chuja, nie ma szans, nie, no nie wierzę, no nie, nie wierzę, jak podniósł na mnie rękę, to nie, no, to jest akcja, reakcja, to są odruchy bezwarunkowe, no nie, nawet nie brałem tego pod uwagę. Finalnie w ogóle byłoby naprawdę kilku raz, w kilku sytuacjach mnie rozczarowało, ale ja mu też nie powiedziałem nic takiego, żeby, nie wiem, rzucił się na mnie z łapami, no gdyby to zrobił, to naprawdę, no żałowałby, ale nawet nie brałem tego pod uwagę, chyba nawet nie miał tego na myśli. Jasne, że no nie było mu na rękę, jeśli się pytam o takie niewygodne pytania, no i to brałem pod uwagę, ale nie, nie wierzyłem w to, że może to prze, przekroczyć tego typu granice.
Słuchaj, jak ludzie tutaj dywagowali na temat, czy będzie walczył ten, czy będzie walczył ten w turnieju, dużo osób mówiło o twojej osobie. Ty już tą największą karierę sportową już na pewno masz za sobą, no a tutaj trzeba będzie stawać w szranki no, z młokosami, nawet właśnie z Denisem Labrygą, no wielki koń. Jest delikatna obawa, czy raczej myślisz, że takim tym sprytem możesz ich oszukać?
Tak, finalnie też Denis właśnie powiedział, co ty tu robisz w wieku czterdziestu lat, nie? Masz, masz całe, całe się ciesz, człowieku, że ja w ogóle do ciebie jeszcze gdzieś tam mamy prawo się gdzieś tam mierzyć, kiedy ja mam dzisiaj cztery dyszki tak naprawdę, bo, bo gdybym był w takim swoim sztosie, w takim piku, to naprawdę nie byłoby co, co zbierać, ale nadal nie chcę, żeby to było dla mnie jakiekolwiek usprawiedliwienie, że coś, jeśli pójdzie nie po mojej myśli, że będę się tłumaczył, że, że te, teraz to już jest inny Tomek Sarara, jest inny, ale to jest nadal te... Ja nadal bardzo często sobie mam, łapię takie refleksje, przemyślenia, czy to jeszcze robić, je, jeśli robić, to jak się do tego angażować. E, ostatnimi czasy można powiedzieć, że poniosłem kilka porażek, ale nie nazywam tego porażkami. Jest takie przysłowie w sporcie, że czasem wygrywasz, a czasem się uczysz, więc ja poniosłem bardzo dużo lekcji i naprawdę dużo się nad, nad sobą zastanowiłem, nad, nad swoim postępowaniem, nad swoim podejściem do sportu. I tak, i wyciągnąłem z tego bardzo dużo wniosków i lekcji. I obiecałem sobie, że, że przyłożę się naprawdę bardzo ciężko do, do, do tej walki, że, że to jest tylko i aż czterdzieści lat, że to naprawdę jest jeszcze coś, co się da, da pokonać, że na, na tyle mam też doświadczenia również treningowego, bo nie chodzi o samą walkę, że wiem jak poprowadzić, że zaczynam słuchać swojego ciała i tyle. I że oczywiście to moje doświadczenie również teraz fighterskie w samych turniejach, w samych walkach również jestem w stanie przekuć. Ja naprawdę Nie chciałbym, chciałbym i nie chciałbym być, być fa- faworytem. Nie chciałbym być faworytem w oczach moich rywali, niech oni myślą, że a z tym Sararą to w tym wieku to sobie poradzę i wtedy szybciutko się każdy z nich przekona, ale ja naprawdę w... co no, idę po milion, tak naprawdę interesuje mnie główna wygrana i wiem, że jestem w stanie to zrobić. I wiem, że jestem w stanie to zrobić. Naprawdę to jest cały czas, to są takie marzenia małego chłopca, które ja realizuję. Skoro mówię, że życie zaczyna się po czterdziestce, to niech się naprawdę zacznie teraz.
Słuchaj, ja mam za dwa dni trzydziestkę, także wiek to tylko liczba, słuchajcie. E, PESEL wiadomo, nie oszukamy, ale zawsze też tutaj w głowie trzeba być takim trochę też dzieckiem, no nie?
To co powiedziałem na debacie, no w grudniu tamtego roku, kiedy byłem jeszcze rocznikowy, miałem trzydzieści dziewięć lat, a ja pamiętam swój pierwszy trening, on się odbył w grudniu, kiedy miałem dziewięć lat, więc ja trenuję trzydzieści lat, trzydzieści i pół na dzień dzisiejszy. I z jednej strony napawa mnie to dużą dumą, a z drugiej strony przerażeniem. Ja pierdzielę, kiedy to minęło, nie? Ja pamiętam, jak do mnie na kadrze mówili młody, a teraz finalnie to no już nawet nie, mógł, nie mógłbym w ogóle walczyć nawet na Mistrzostwa Polski, bo teraz mógłbym brać udział tylko w Mistrzostwach Polski weteranów, bo po czterdziestce już jestem weteranem, jak to brzmi, nie?
Stary. Słuchajcie, przed wami był e, Tomasz, weteran Sarara. E, co, widzimy się. Trzymaj się.
Wiecznie młody, nie weteran, spokojnie. Pozdrawiam, siemano.
Trzymajcie się.